Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Dziś, jak już widzicie po tytule odczytu i zresztą wczoraj mówiłam w odczycie na kanale, co myśli, co on, ona myśli teraz o Tobie, o Waszej znajomości. Dziś przyszłość Waszej relacji, przyszłość Waszej znajomości i nie wchodzimy w relacje, w sensie niezależnie od relacji, w jakiej tu i teraz jesteście z tą osobą. Zobaczymy na najbliższe 3 do 6 miesięcy, jak ta Wasza znajomość w kartach mi się pokaże. Zobaczymy, być może wyjdzie w kartach jakiś zamiar. Wy, Ty wizualizujcie, wizualizuj osobę z Twojego serca, z Twojego życia. Właśnie tak jak powiedziałam, niezależnie od relacji, w jakiej tu i teraz jesteście obecnie. I kochani, przypominam, jak zawsze, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Także jeżeli Wam się odczyt będzie podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jak Wy odbieracie ten odczyt po drugiej stronie, jak ten odczyt względem Waszej znajomości odsłuchacie i widzicie, czy z Wami rezonuje, czy nie, jak Wy to odczuwacie po drugiej stronie. Jestem bardzo ciekawa. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi czytaniami, kochani. Zatem przechodzę do tego odczytu, na który serdecznie Was zapraszam. Zaczynamy. No i kochani, karty wcześniej przeze mnie oczyszczone. Sprawdzamy przyszłość Waszej relacji, znajomości. Wizualizuj osobę z Twojego serca, z Twojego życia, z Twojej myśli, z Twojej głowy. A zobaczymy Waszą relację do 3 miesięcy, jak ona w kartach mi się pokaże. Jak się Wasza relacja w kartach pokaże przy Was do 3 miesięcy na początku sprawdzimy. Ja już widzę, że dla części z Was jest tutaj karta mówiąca o zawieszeniu znajomości, o relacji niespełnionej, o relacji, w której dominują materialne aspekty i zobowiązania, czy też z Waszej strony, czy osoby, o której myślicie, odmienne oczekiwania. Do 3 miesięcy, kochani, Wy macie nadzieję, że ta osoba się poukłada w głowie, poukłada w życiu, poukłada przy Waszej znajomości i wybierze, co tak naprawdę dla niego, dla niej jest ważne. Szczególnie jeżeli jest mowa o takich osobach jak osoby spod znaku zodiaku Skorpion, Rak, Bliźniak, Ryby i Baran mi tu wychodzi. Kochani, albo Wy, albo osoba, o której myślicie, lub oboje jesteście spod tych znaków, mimo że odczyt jest dla wszystkich znaków zodiaku. Do 3 miesięcy nie widzę zmiany przy tej osobie, nie widzę zmiany dla Waszej relacji. Ja często mówię, poza tym, co już było i wydarzyło się między Wami, konkretnej zmiany w kartach nie widać na najbliższe 3 miesiące.
Czyli wszystko zostaje tak, jak teraz jest między Wami, niezależnie od relacji, nie wchodzimy w szczegóły relacji, w jakiej tu i teraz jesteście. Karta jest jedna, która podpowiada, iż powinieneś, powinnaś posłuchać się rady przyjaciela lub przyjaciółki, osoby Tobie bliskiej. Powinieneś lub powinnaś jako osoba bardziej skupić się lub zagłębić w temat, który Cię nurtuje, który spokoju Ci nie daje. Masz jakieś wątpliwości, czymś tutaj jest brak zaufania w Waszej znajomości. Powinnaś się czegoś więcej dowiedzieć w tym temacie, ale tak jak powiedziałam, do 3 miesięcy karty pokazują, iż no niewiele się zmieni. Zobaczymy w takim razie do 6 miesięcy. Do 6 miesięcy przy Waszej znajomości jakiejś zmiany, przyszłość ogólnie Waszej znajomości relacji do 6 miesięcy. Dla mnie, kochani, przy Was generalnie odnowi się jakaś znajomość z przeszłości. W momencie, kiedy Wy zaczniecie sobie na nowo układać życie, ta osoba będzie chciała z powrotem zawalczyć o Wasz związek, o Waszą relację. Dla części z Was ta osoba powróci do Waszego życia ponownie lub relacja nabierze tempa do 6 miesięcy za sprawą jakiegoś mężczyzny lub kobiety, która ta osoba pojawi się przy Was. Dla części z Was widzę transformację relacji, która na ten moment jest bez ruchu, bez życia, bym to tak nazwała. O 180 stopni wszystko się zmieni po upływie 3 do 4 miesięcy przy Was. W każdym razie do końca roku widzę zmiany w Waszej znajomości, przyszłość dla Waszej relacji, ale poczekajcie, zaraz zobaczymy docelowo jaką. <clears throat> Jaka ta przyszłość relacji docelowo do 6 miesięcy, kochani? Czym ta relacja dla Was będzie do 6 miesięcy? Do 4 miesięcy na pewno będziecie odczuwać niespełnienie na zasadzie to Wy ciągle będziecie o tą relację zabiegać lub starać się lub odnawiać kontakt lub uświadamiać tej osobie swoim zachowaniem, jak bardzo jest ta osoba ważna w Waszym życiu. Ja widzę, kochani, do 6 miesięcy, iż ta osoba przeanalizuje swoje życie i Waszą znajomość na tyle, aby dokonać konkretnego wyboru, w szczególności jeżeli między Wami jest osoba, są osoby trzecie. Jest lub są osoby trzecie. Jeżeli ktoś wpływa na Wasze relacje, Twoją relację lub relację osoby, o której myślisz, jeżeli osoba, o której myślisz, jest różnica wieku między Wami lub różnice kulturowe, odległościowe, te zblokowania, blokady przy tej osobie puszczą. Ta osoba pojawi się w Twoim życiu albo na nowo, albo Wasza relacja nabierze tempa do 6 miesięcy. Czyli mówiąc krótko, zwięźle i na temat, do 6 miesięcy Karty mi nie pokazują związku jako takiego, związku, o jakim myślisz, ale pokazują wybór na Twoją stronę, na Twoją korzyść, na korzyść Waszej znajomości przy tej osobie. Ta osoba w końcu zacznie decydować, czego chce, do czego dąży i na czym jej zależy. I widzę do 6 miesięcy, iż takie decyzje zostaną podjęte ogólnie przy Waszej znajomości, kochani. Ogólnie przy Waszej znajomości. Pamiętajcie, że zawsze mówię, że jeżeli jest brak kontaktu i mówię, że kontakt powróci, to kontakt nie może być dłuższy jak 3 do 6 miesięcy między Wami. Tak, to moje karty rezonują, tak w tych kartach moich wychodzi z reguły. Kochani, jeżeli odczyt Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, jak Wy odbieracie ten odczyt. Ja widzę stricte osoby trzecie między Wami. Nie wchodzę w te relacje. W tych osobach trzecich to nie muszą być tylko partnerzy, partnerki, ekspartnerzy, ekspartnerki. Tu może być również rodzina. Mogą być dorosłe już dzieci lub jeszcze dzieci małe, gdzie ta osoba nie umie jakby zostawić swojego życia lub bardziej liczą się te kontakty albo jakby stawia na pierwszym miejscu kontakty z rodziną zamiast między Wami. Także pamiętajcie o tym, że te osoby trzecie to nie zawsze są osoby stricte inne relacje w waszych życiach, w Twoim czy w osoby, o której myślisz, tak? Także czekam na komentarze od Was, jak Wy odczuwacie ten odczyt. Żegnam się z Wami i czekam również na jakieś propozycje nowych odczytów dla Was. Na pewno będzie coś na weekend nagrane dla singli, bo wiem, że niektórzy mnie tu oglądają. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oczywiście oglądających Was, ale pojawi się na pewno coś dla singli. Na pewno jakieś przyszłość przy singlu, czy znajdziesz miłość, ale określcie może, jaki rodzaj odczytu single chcieliby, abym Wam tutaj z kart Tarota zrobiła, tak? Kochani, tyle ode mnie, jak zawsze wszystkiego co najlepsze z mojej strony do Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym odczycie na moim kanale. Cześć!